Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj znowu chciałbym odpowiedzieć na kolejne pytanie, które bardzo często pojawia się w rozmowach w internecie. Ludzie wpisują, ludzie pytają, jak znaleźć Boga. Słyszeli coś o Bogu, ale jak znaleźć tego Boga? Na sam początek chciałbym może wyjaśnić, jeżeli my szukamy Boga szczerze, z całego serca, to dobrze sobie jest uzmysłowić, że Bóg się nigdy nie zgubił. Jeżeli my kogoś szukamy, to raczej z założeniem, że ktoś się zgubił. I jeżeli będziemy poszukiwać Boga, to musimy wiedzieć, że Bóg się nie zgubił i tak naprawdę nie musimy Jego szukać. Ale ktoś w tej historii się zgubił i tymi, kto się zgubił, jesteśmy my. To człowiek się zgubił, to człowiek się pogubił i to teraz Bóg szuka człowieka i chce, aby człowiek właśnie, tak jak się zgubił, tak jak się dziecko gubi na przykład, kiedy rodzice go szukają, to potem chcą, jak go znajdą, aby poszło z powrotem z nimi do domu. Więc jeżeli my szukamy Boga, to pamiętajmy, to Bóg się nie zgubił, to myśmy się zgubili. I teraz, kiedy Bóg nas znajdzie, no to my idziemy za Bogiem. Na potwierdzenie tych słów chciałbym przeczytać werset z Księgi Izajasza z 53 rozdziału, 6 werset. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył. To właśnie pokazuje, że no wszyscy my zbłądziliśmy, my gdzieś tam pogubiliśmy się, my wybraliśmy własną drogę i dlatego dzisiaj jesteśmy daleko od Boga, ale to my. My ludzie, ja, każdy człowiek po prostu odszedł i dlatego zgubił się. I dzisiaj to nie my szukamy Boga, ale Bóg nas. Inny werset, na przykład pierwszy list świętego Piotra, drugi rozdział i 25 werset. Byliście bowiem zbłąkani jak owce, lecz teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. I właśnie tu jest pokazane, że myśmy zbłądzili, byliśmy zabłąkani, ale teraz przez nawrócenie poddajemy się Bogu, czyli Bóg nas znalazł, ale właśnie jak Bóg nas znajdzie, to my musimy się nawrócić, zawrócić z tej drogi, w której byliśmy, no bo przecież ona nas odwiodła od Boga. Więc kolejną sprawą, kiedy, no powiem tak kolokwialnie teraz, dla uproszczenia, znaleźliśmy Boga, czyli Bóg znalazł nas, musimy zawrócić z tej drogi, na której byliśmy. To jest kolejna sprawa, bo Znalezienie zguby to jedna, ale potem zostawienie to w tym samym miejscu to jest inna rzecz już. Dlatego my musimy się nawrócić tak, aby iść za Bogiem i być przy Bogu. Jak teraz zrobić, żeby być przy Bogu i jak Go lepiej poznawać? Na to pytanie odpowie nam list Jakuba, 4 rozdział i wersety od 7 do 10. Przeto poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Obmyjcie ręce grzesznicy i oczyście serca ludzie rozdwojonej duszy. Biadajcie i smućcie się i płaczcie. Śmiech wasz niech się w żałość obróci, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a wywyższy was. Prosta, prosta sprawa. Kiedy jesteśmy pogubieni. Jeżeli chcemy znaleźć Boga, czyli rozumiem, że po prostu chcemy być z Bogiem, chcemy, aby Bóg był w naszym życiu tak naprawdę. Najłatwiej całą tą drogę, cały ten proces poszukiwania zacząć od Słowa Bożego. Znakomita większość z nas żyje w takim kraju, gdzie dostęp do Słowa Bożego, do Pisma Świętego, do Biblii jest naprawdę prosty. Wystarczy iść do księgarni i kupić, czy też zamówić na Amazonie przez internet i przyjdzie do nas do domu Biblia. Ona naprawdę wiele nie kosztuje i tam jest opisane wszystko, co powinniśmy wiedzieć o Bogu. Tam jest napisane wszystko, co nam pomoże, aby się więcej nie gubić, aby nie schodzić na własną drogę, tylko aby właśnie podporządkować się Słowu Bożemu. To będzie taki nasz przewodnik, który pokaże nam właśnie, kim jest Bóg. Więc najlepiej zacząć od czytania Słowa Bożego. Jeżeli jest w naszej okolicy jakiś kościół, jakiś zbór, po prostu iść do tego zboru i zacząć rozmawiać z pastorem, ze starszymi tego zboru i zacząć po prostu dowiadywać się na temat Pana Boga, ewentualnie kiedy zaczną się pojawiać pytania podczas czytania Pisma Świętego, więc będzie mógł nam ktoś pomóc właśnie w rozwiązaniu i odpowiedzi na to nurtujące pytania. To są takie oczywiste rzeczy, ale jak często te proste rzeczy chyba są najtrudniejsze do uzmysłowienia, albo czasami mówimy sobie, no niemożliwe, że to by było tak proste. To jest właśnie proste. Jeżeli szukamy Boga, jeżeli chcemy mieć relację z Bogiem, to naprawdę Musimy zawrócić z tego, co do tej pory robiliśmy, no bo jeżeli nie mamy Boga, jeżeli nie znaleźliśmy Go, tutaj jestem w cudzysłowiu, to znaczy się, że coś źle robiliśmy. Czyli musimy zrobić inaczej. Właśnie prosto. Otworzyć Słowo Boże, iść do Kościoła, zacząć rozmawiać, a zobaczymy, że Bóg zacznie nam się pokazywać i będziemy mogli w pewnym momencie powiedzieć: znalazłem Boga, pamiętając o tym, że to Bóg nas znalazł. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię. Zostańcie z Bogiem.